Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i tak, tak, doktor S R. I tak tylko na wstępie dodam do tego filmu, bo cały film pierdzieliłem głupoty, <laughs> że tytuł filmu to jest Bandzior rusza na szlak, a tak naprawdę to jest Mistrz kierownicy ucieka. Po prostu zmylił mnie tytuł filmu angielski Smokey and the Bandit. I tam jest Bandit i ja sobie skojarzyłem też ze starym filmem, że Bandit Bandzior rusza na szlak. Popierdzieliłem filmy, ale to jest Mistrz kierownicy ucieka, zarąbisty film tam z lat siedemdziesiątych, chyba osiemdziesiątych. Fajna komedia i po prostu y, odgraliśmy sobie y, z ekipą traskę z, z tego filmu, wzorowaną na tym filmie y, też właśnie tym jego Pontiaciem, więc y, zapraszam na film. Panowie, jedziemy sobie jeden wyścig. Wszyscy biorą moje auto i tak jak nieraz już, kurczę, tutaj na live'ach był poruszany film. Eee, jak on się nazywa ten film? Kurde, wyszło mi z głowy, ta właśnie przed chwilą miałem to na myśli. Bandzior rusza na szlak. Tak? Bandzior rusza na szlak, chyba to było to. Eee, I jeździł takim Pontiaciem Transam. I mam teraz właśnie mapkę zrobioną właśnie, po, dedykowaną pod ten film i tuning do tego Transama, więc po prostu wszyscy pamiętajcie, bierzecie ode mnie sobie furę, odpalam mapkę i zobaczymy, co tutaj...
Kurbo, oszalał.
Co tu się stało? Bydgoszcz jechał mi na dachu. Yy, I zobaczymy, co tam będzie. Na pewno będą jakieś skoki i tak dalej, wiecie, jakieś tam offroadowe odcinki. Yy, no bo tak jak w filmie było. To orientujcie się, panowie, orientujcie się, bo będę startował e, customową mapkę. Dobra, panowie, już odpalam mapkę. Mamy tutaj Smokey and the Bandit, bo to no, amerykański tytuł, trzynaście przecinek sześć kilometra. Eee, no i tutaj auto mam przygotowane, więc po prostu pamiętajcie wziąć sobie wszyscy ode mnie furę. No i co, startujemy rozgrzewkowo pierwszy wyścig. Lecimy, uwaga, będę startował P V P, mój konwój.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszło. Dobra, skupcie się, panowie. Odwzorowujemy film. Co będzie ciekawego, no to się okaże.
Smoking Bandit.
Opel Astra Fan, co ty żeś wziął? Kurde, miał, moje auto mogłeś brać, ten, trzeba było brać, wariacie.
Dobra, niech idzie swoim, zobaczymy, jak to pójdzie.
No jest różnica. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Nie wiadomo, czy w ogóle coś ciekawego będzie w tym. E, może...
Ale dobrze idzie to auto.
Słyszał. Słyszał.
Oj, oj. Poleciałem.
Specjalnie wjechałem w ten samochód, żeby wyhamować.
Przegap...
Ja.
Przegapiłem.
No, ale hamuje to auto normalnie.
Wiecie, to tutaj ma ono, no właśnie tak, wiecie, w poślizgach lecieć, yy, no tak jak w filmie. Jak ktoś nie oglądał, no bo wiadomo, że młodsi gracze na pewno nie widzieli tego filmu. Bandzior rusza na szlak, no polecam, bo to taki, no stary, fajny film.
No i znowu minąłem bramkę. Za ostro do zakrętu poszedłem.
Ja na przykład w lesie mam bardzo duży przecinek.
To coś dziwnego się stało.
Musisz przyjść powiedzieć.
Kevin, wiesz co się dzieje? Chyba z internetem masz coś pro problem, bo pojawiasz się i znikasz też w niektórych momentach. Więc to może nie jest wina kompa, tylko z internetu. O, się nie tam pędzę, bo się źle złoży. O Jezus! <laughs> Nie, nie przelecę! Kurde! Wszyscy spadli? Nie, najlepszy skok pewnie, kurczę, na trasie, kurczę, spadłem. O nie.
Jeszcze mnie wypchnęli.
Uwaga na policję, uwaga na policję.
Uwaga, pały.
A zapomniałem, jak się nazywał jego ten współlas, co ciężarówką jeździł i często było tak, że on tam, nie wiem, chował się za jego ciężarówką, chyba wjeżdżał nawet do tej ciężarówki na pakę. O, uwaga, skok. Bum. Dobra, ja w miarę, w miarę.
Ja nie.
Ja nie.
Uuu, wajcha. O kurde, długi wyścig, dwadzieścia osiem procent. Uwaga, policja znowu, barykada na drodze. No, Nifty cały czas u ciebie ten, słychać ten, kurde.
Ale już nie tak mocno.
Daj własny tuning. Nieważne tylko kolory.
Dobra, tu jest bardziej krajoznawczo niż wyścig. Po prostu, żeby sobie przejechać jakąś tam fajną mapkę. O, dobra.
Nawet nie na pełnym gazie tak sobie.
Tak, ale pamiętam te mosty wszystkie rozwalone w tej filmie, tym filmie zawsze były takie drewniane. I no on jako jedyny przeskakiwał, policja zawsze wpadała tam. O matko, dobra, nie wcelowałem w ogóle. Nawet ostatnio chyba trafiłem tam jakiś odcineczek z tego filmu.
A co to za film mówiłeś?
Bandzior rusza na szlak.
Nie kojarzę.
Nie? Na pewno, jakbyś zobaczył, to byś wiedział.
Nie.
No mówię, on miał takiego wspólasa, y, ciężarówką jeździł z takim kurczę psem, a on zawsze właśnie tym Pontiaciem uciekał przed policją, zawsze w jakimś tam odcinku y, ten, jakąś dziewczynę wyrywał, z nim jechała tym Pontiaciem czy coś, wiesz tam.
Ale Darwin nie kojarzył nie dlatego, że jest za młody, tylko że już za
Uwaga, skok.
Uwaga, uwaga.
stary po prostu, to już nie wybierze.
Nie, nie. O ja, co tu się stało? Ale mnie wybiło po wylądowaniu. Masakra, ale mnie sponiewierało.
Bardzo
Ale tuning nawet dobry.
Tak
Zostawię sobie ten tuning na tym Pontiacu, będzie
Dobry, ale hamulce słabe.
służył.
A tam marudzisz. On jesteś ciska, a nie mocka.
No właśnie, przyzwyczaić.
Hamuj na prostych kołach. Nie na skręconych.
Dobra.
No. Jedziesz na automacie za tym, czy na manualu?
Jak ja nie głupia blondynka.
Ja na automacie.
No, źle.
Barykada, uwaga. Taka szyna
O kurde, szykana, uwaga! Łup!
O, aha, nie.
Kurde. Ty, jaki skok, jaki skok przed nami.
Ale ja się nie śpieszył, właśnie ktoś ja wleciał.
Ja pierdzielę. Oh my god.
Się sporo
Uwaga, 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 barykada znowu, policja. Ale pięknie się złożyłem. Boże, jaka inicjacja. Policja znowu obstawiła rondo.
A my tego nie jechaliśmy, bo na tym będzie.
Nie, nie, nie.
Wszystko, że na tym się.
O, sport. Policja.
To nie skacze ten z policji. Dobra, zaraz meta. Jaka, jak dużo policji było po lewej stronie.
O, jak śmiesznie te fajerwerki.
Pół. Ty, jak wystrzeliły, jak w spowolnionym tempie. Fajnie to wyglądało.
Mm.
No.
No dobra, no to mamy. Bandzio rusza na szlak. Opel Astra ostatni jeszcze nie dojechał? Niemożliwe. <laughs> W D pięćset. No dobra, fajnie było.
Nawet Nifty był piąty, kurde. Niemożliwe.
No, bo to cienias.
Już, przepraszam.
No dobra, młody wygrał. Z Filipem i z Darią. Ja byłem czwarty, Nifty piąty. No i spoko, no taki luźny. Na, ro na rozgrzewkę, na rozgrzewkę wyścig.